Jak rozpoznać, że dziecko jest ofiarą cyberprzemocy? Przecież dzieci nie zawsze dzielą się tym z nauczycielem czy z rodzicami.
Część dzieci mówi, ale duża część rzeczywiście nie zgłasza tego problemu. Nikomu z dorosłych, ani rodzicom, ani nauczycielom w szkole. I jeśli dziecko nie mówi, to rzeczywiście mamy tutaj troszeczkę trudniejszą sytuację. Ale nie znaczy to, że nie możemy w ogóle rozpoznać, że coś niedobrego dzieje się naszemu dziecku. Jeśli chodzi o cyberprzemoc, to takimi sygnałami alarmowymi, na które rodzice powinni zwrócić uwagę, są wszelkie zmiany w zachowaniu dziecka i w jego nastroju. Jeżeli dziecko, które do tej pory było wesołe, spokojne, nagle zaczyna być zdenerwowane, rozzłoszczone, smutne, szczególnie w tych sytuacjach, kiedy korzysta z internetu, kiedy odbiera es em es a, kiedy wchodzi na swój portal społecznościowy, to to jest taki sygnał dla rodzica, że coś niedobrego może się dziać. Jeżeli dziecko do tej pory zaangażowane mocno w internetową aktywność, mające dużo kontaktów w sieci, zaczyna się z tej aktywności wycofywać, przestaje używać internetu, mniej używa telefonu komórkowego, e, zmienia konto na profilu albo w ogóle się z niego wycofuje, to to mogą być takie sygnały, że coś złego w internecie je może dotykać.
Czym się różni cyberprzemoc od przemocy tej tradycyjnej? Wydaje mi się, że my dorośli często popełniamy taki błąd, że myślimy, że to, co jest w internecie, to jest tak trochę na niby, nawet mówimy o świecie wirtualnym. Czym się różni przemoc w jednym i w drugim miejscu?
To, co Pan powiedział, jest bardzo ważne, że to my dorośli mamy taką tendencję, żeby rozróżniać między światem wirtualnym i światem realnym, przyjmując takie założenie, że to, co jest w tym świecie poza internetem, to jest prawdziwe, a to, co w świecie wirtualnym, to takie trochę, tak, trochę na niby.
Jest takie na niby.
Można się od tego łatwo odłączyć, to nie boli, to, to nie wyrządza krzywdy. Tymczasem jest wręcz odwrotnie. Nasze dzieci nie traktują tych światów rozłącznie. Dla nich równie ważne jest to, co dzieje się w świecie poza internetem, jak i w świecie online. Te dwa światy absolutnie się w ich życiu przenikają. Cyberprzemoc często jest przeniesieniem konfliktów i ym, przemocy ze środowiska tego tradycyjnego, rówieśniczego, które rzeczywiście możemy obserwować na szkolnym korytarzu, podwórku, boisku. Internet dał dzieciom w dzisiejszych czasach po prostu kolejne narzędzie do realizacji działań agresywnych, przemocowych. Dzieci, które doświadczają takiej przemocy, zarówno tej tradycyjnej, jak i tej w internecie, mówią, że tak naprawdę konsekwencje są te same i że tak naprawdę ta cyfrowa, wirtualna rzeczywistość boli tak samo jak ta tradycyjna. Cyberprzemoc nieco różni się od przemocy tradycyjnej, jeśli chodzi o zasięg materiałów, które mogą docierać do szerokiej publiczności, Różni się tym, że materiały, które są wrzucane do sieci, trwają dłużej, a dziecko w związku z tym ma dużo mniejszą możliwość obrony. Czasem nie wie nawet, kto jest agresorem.
Czy z tego, co pani mówi, nie wynika, że cyberprzemoc może być dla ofiary nawet bardziej bolesna?
Ci, którzy jej doświadczają, mówią, że boli tak samo. Niezależnie od tego, czy dzieje się w środowisku pozainternetowym, realnym, takim gdzieś na korytarzu szkolnym, czy dzieje się w cyberprzestrzeni. Młodzi ludzie, którzy jej doświadczają, mówią, że przeżywają podobne emocje i konsekwencje są w zasadzie podobne. To, co je różni, to tylko masowy zasięg, dostępność wielu osób, więc być może może być nawet trudniejszą sytuacją dla dziecka, bo ofiara przemocy doświadczonej w internecie obawia się, że wiele osób dowie się o tym, wiele osób dostanie takie materiały, że i będzie w takiej ekspozycji społecznej bardzo szerokiej.
No i nie ma za bardzo możliwości, żeby się obronić.
Dokładnie tak. Możliwości obrony są bardzo ograniczone, ponieważ sieć zapewnia też pewien rodzaj anonimowości. Oczywiście to jest złudna anonimowość, bo jeśli się chce, to są sposoby, żeby sprawdzić, kto jest sprawcą takich działań agresywnych. Natomiast rzeczywiście możliwości przeciwdziałania, podjęcia jakichś aktywności, które by miały tę przemoc przerwać, są dużo bardziej ograniczone niż w przypadku takiej przemocy tradycyjnej.
Gdy jako nauczyciele albo rodzice dowiadujemy się, że konkretne dziecko jest ofiarą cyberprzemocy, co powinniśmy zrobić?
Po pierwsze, powinniśmy sprawę potraktować poważnie, bo jest to taka sama sytuacja jak sytuacja doświadczania przemocy fizycznej, psychicznej czy tej tradycyjnej. Po drugie, dobrze jest porozmawiać z dzieckiem i ta rozmowa powinna mieć dwa cele. Po pierwsze, żeby ustalić fakty, zobaczyć, co tak naprawdę się stało, a po drugie, żeby udzielić dziecku wsparcia, bo ono znajduje się w bardzo trudnej sytuacji emocjonalnej.
Czy powinniśmy dziecku zabrać telefon?
Raczej nie, ponieważ y, zabieranie telefonu dzieci traktują jako rodzaj kary za coś, czego nie zrobiły, a po drugie y, zabieranie telefonu, odcięcie od internetu jest często odcięciem dziecka od pozytywnych sytuacji, od bycia w kontakcie z rówieśnikami, od informacji i wiedzy o tym, co się dzieje w szkole, bo często takie informacje są przekazywane przez internet. Dzieci bardzo zresztą boją się takiej reakcji rodziców. Myślą, że jak zgłoszą cyberprzemoc, to rzeczywiście pierwszą reakcją dorosłych będzie odebranie telefonu. Można jednak dzieciom pomóc też w inny sposób, nie odcinając ich od komórki, od, od internetu. Można poradzić dziecku, aby na przykład na jakiś czas zablokowało swoje konto.
Zablokowało osobę, która w sposób agresywny się z nim kontaktuje, żeby zgłosiło nadużycie do administratora serwisu. A jeżeli jest taka potrzeba, można zawsze zmienić numer telefonu komórkowego, można zamknąć konto na portalu, założyć nowe, założyć pocztę pod nowym adresem, czyli trochę technicznie zabezpieczyć się przed atakami cyberagresorów.
Bardzo Pani dziękuję.
Dziękuję.
Bezpieczne dziecko w internecie? E-Polak potrafi. Sprawdź na gov kropka pl ukośnik nie zagub dziecka w sieci.